Oglądając film Za niebieskimi drzwiami, budzimy razem do życia.
Puść to.
Wstałaś, obudziłaś się, ha?
Już tak.
To była tylko chwila.
Tfy!
Zmieniła wszystko.
Dobra, pakuj się.
Już się nie boję. Moja przyszłość jest ukryta za niebieskimi drzwiami. Nie bój się, chodź ze mną.
Budzik dla serc. Można pomóc i miło spędzić czas. Każdy kupiony bilet na film Za niebieskimi drzwiami to cegiełka dla fundacji Akogo. Budźmy razem do życia dzieci w klinice Budzik. Po tym filmie jest naprawdę o czym porozmawiać. A warto razem rozmawiać i warto razem pomagać. Ewa Błaszczyk.